W tym wideo pokażę Ci, jak połączyć naukę angielskiego z oglądaniem filmów. Pokażę Ci kilka sprawdzonych technik, które pozwolą Ci się uczyć szybciej i efektywniej, nie rezygnując z zabawy. Zdradzę Ci, jak uniknąć frustracji i cieszyć się każdym filmem. Ten sposób nauki jest bardzo przyjemny, ponieważ siadasz, włączasz film, przeżywasz różne historie bohaterów i przede wszystkim uczysz się języka. Ja mam na imię Arek, od prawie dziesięciu lat uczę mówienia i komunikacji w języku angielskim, by osoby dorosłe mogły radzić sobie językowo w każdej sytuacji. Zacznijmy od metody pierwszej, która jest najbardziej skuteczna, ale minusem jest to, że jest najtrudniejsza. Jeden z moich kursantów w ten sposób poprawił swoją wymowę, jak również poznał kilkaset nowych słów, które wykorzystuje podczas lekcji ze mną. Co ciekawsze, poprawił też znacznie swoje zrozumienie. Co to za metoda? Jeśli to możliwe, oglądaj filmy bez żadnych napisów. Niestety wiele osób nie może sobie na to pozwolić, ponieważ żeby to robić, niestety wymagana jest płynna znajomość języka angielskiego. Jeśli czegoś nie rozumiesz, to możesz zapauzować film czy serial i wrócić do sceny. Jeśli dalej nie rozumiesz, włącz na chwilę angielskie napisy i po prostu znajdź tłumaczenie. Jeśli nie oglądasz sam, raczej nie będzie to możliwe, bo na przykład twój partner czy rodzina może nie chcieć oglądać filmu w ten sposób i ja całkowicie to rozumiem. Dlatego jest opcja druga, lżejsza. Wiele osób mówi, że jest to sposób nauki czytania, a nie nauka angielskiego przez filmy, ale co masz zrobić, skoro sporo z filmów po prostu nie rozumiesz? Jeśli oglądanie filmów bez napisów powoduje, że więcej nie rozumiesz niż rozumiesz, to oglądaj film czy serial z napisami, ale polskimi czy angielskimi? Oczywiście angielskimi, bo chcesz uczyć się angielskiego, czyli wszystko jest po angielsku. Dźwięk połączy z pisownią i będziesz mógł w razie czego sprawdzić słowa w słowniku podczas oglądania. Oczywiście nie jest to też opcja idealna. Co jeśli osoba, z którą oglądasz, nie chce tak oglądać, bo nie ma ochoty albo nie zna języka angielskiego na tyle, by zrozumieć film. Przechodzimy do opcji trzeciej. Ta opcja jest już gorsza w efektach niż dwie poprzednie, ale co mam zrobić, gdy domownicy nie znają świetnie angielskiego, bądź ty? Nie chcą oglądać filmu po angielsku i w dodatku z napisami. Wtedy włącz polskie napisy. Oglądanie z napisami powoduje, że ćwiczysz szybkie czytanie po polsku i to nie jest twój cel, ale też osłuchujesz się z językiem angielskim i słowa, które widzisz, łatwo przypiszesz do dialogów z filmów. Połączysz polskie słowo z angielską wymową danego słowa. Dalej czerpiesz przyjemność z oglądania i uczysz się języka. Ostatnia opcja jest najłatwiejsza i bardzo dobra, szczególnie dla osób początkujących. Oglądaj filmy i seriale z polskim dubbingiem i angielskimi napisami. Przy tej opcji Twoja rodzina może oglądać film, nie zmuszając się do czytania polskich napisów, gdy chcesz oglądać film w oryginale. Ta opcja jest zawsze lepsza niż oglądanie z polskim dubbingiem, bez napisów, bo równie dobrze mógłbyś włączyć polski film. Jeśli też oglądasz polski film, włącz angielskie napisy. Na takich platformach jak Netflix, Disney Plus, Prime czy Sky The Showtime jest to możliwe za pomocą dosłownie kilku kliknięć. Jak jeszcze możesz udoskonalić naukę przez oglądanie? Pokażę Ci bardzo skuteczną opcję, która spowoduje, że Twoje zrozumienie szybko się poprawi. Masz tak czasami, że oglądasz film i do końca nie rozumiesz kontekstu? Oglądasz dalej, ale okazuje się, że ponownie czegoś nie zrozumiałeś, ponieważ mówili za szybko.
Frustrujące, prawda? Dlatego jeśli to w ogóle możliwe, oglądaj, uwaga, fragmenty filmów, czy całe filmy wielokrotnie. Wiem, że jest to trochę żmudne, ponieważ kto chce oglądać ten sam film trzeci raz w danym miesiącu, ale jest to opcja dla wytrwałych i jest bardzo skuteczna. Możesz włączyć film po angielsku bez napisów. Po kilku scenach przesłuchaj dany fragment ponownie. Zdziwisz się, jak dużo więcej zrozumiesz. Na początku zdania i słowa będą ze sobą zlepione. Zrozumiesz może sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt procent. Gdy ponownie zobaczysz fragment, usłyszysz już więcej, na przykład osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt procent. Tak jak powiedziałem, jest to żmudne, ale naprawdę daje bardzo fajne efekty. Jest to bardzo dobry sposób dla osób, które nie rozumieją angielskiego. Wiele osób nie rozumie, ponieważ mało osłuchują się z językiem. Wygląda to tak, że podczas czyjejś wypowiedzi usłyszą tylko część, wpadają później w panikę i dzwonią do mnie mówiąc: Panie Arku, potrzebuję lekcji angielskiego, bo potrzebuję do pracy. I mam taki problem, że dużo nie rozumiem, jak ktoś do mnie mówi. Dlatego oglądaj wielokrotnie. Wielokrotne oglądanie również utrwali słownictwo i zwroty. Ciekawe sceny, akcja, dialogi i sympatia do jakiegoś aktora czy aktorki spowoduje, że niektóre zwroty wyryją się w czyjejś pamięci. Podobnie jest z piosenkami, które nucisz przez pół dnia, bo jakaś melodia utkwiła tobie w głowie. Dowiedziałeś się, w jaki sposób uczyć się skutecznie oglądając filmy i seriale, jak zatem wybierać filmy. Wszystko oglądać, czy tylko wybrane? Jeden z moich kursantów po zobaczeniu filmu stwierdził, że jest to metoda trudna i nudna. Gdy zapytałem dlaczego, powiedział, że niewiele z filmu zrozumiał i go nie zaciekawił. Nauka przez oglądanie ma być właśnie przyjemna, dlatego wybieraj takie produkcje, które Cię interesują, które lubisz, inaczej będziesz się tylko męczył i ta nauka nie sprawi Tobie frajdy. Teraz jest ogromna różnorodność, jeśli chodzi o gatunek, naprawdę jest w czym wybierać. Inna rzecz, jeśli koniecznie chcesz uczyć się amerykańskiej odmiany, to takie filmy i seriale wybieraj. Nie męcz się odmianą brytyjską czy australijską, to musi sprawiać Tobie przyjemność. Pozytywne doświadczenia, emocje, myśli i postawy zwiększają efektywność procesu nauki. Z kolei inni badacze wykazali, że radość wynikająca z nauki języka obcego ma większy pozytywny wpływ na osiągane wyniki. Śledząc najnowsze publikacje poświęcone różnym aspektom psychologii pozytywnej, można odnieść wrażenie, że stymulowanie pozytywnych emocji jest niejako kluczem do skutecznej nauki języka obcego. W jaki sposób dobierać filmy i seriale poza tym, co powiedziałem? Wyobraź sobie, że oglądasz serial Bridgertonowie. Zobacz zresztą fragment.
Odd to marry one's cousin. It is regal. Just look at the royal family.
Less talking, more fencing, brother.
Did you visit the olive orchards in Lesvos?
I certainly did. I oiled my way right in.
That was an olive joke.
I so love cheese.
Your Majesty, is this about?
Brimsley. Fresh snuff.
Czemu ten serial nie jest akurat dobry do nauki angielskiego? Po pierwsze jest brytyjski akcent, nawet arystokratyczny, którego już dzisiaj nie ma. Druga rzecz, jakiego akcentu i słownictwa można spodziewać się po filmie osadzonym w początku dziewiętnastego wieku? Unikaj filmów, w którym używają przestarzałego języka angielskiego albo kwiecistego języka. Dlatego dostosuj poziom trudności do swojego poziomu językowego. Jeśli jesteś początkujący, wybieraj prostsze produkcje, na przykład filmy familijne lub animowane, w których często używają codziennego języka. Na przykład taki serial jak The Crown nie jest najlepszym wyborem, z uwagi właśnie na te aspekty, które przed chwilą powiedziałem. Zapewne znasz serial W garniturach. Akcja dzieje się w świecie korporacyjno-prawnym. Jest tam bardzo dużo prawniczego i korporacyjnego słownictwa, które rzadko użyjesz w życiu bądź nigdy. Dlatego na początku również unikaj bardzo specjalistycznego słownictwa, które na przykład ma miejsce w serialu W garniturach. Jakie zatem filmy wybierać? Tam, gdzie jest szansa, że będzie słownictwo ogólne i często spotykane, dlatego fabuła filmu musi być ogólna. Jaki to może być serial? Na przykład Młody Sheldon. Nie jest to może język zupełnie dla początkujących, ale pewnie sporo możesz zrozumieć. Czemu przy samym wyborze, bez oglądania, będzie wiadomo, że to będzie dobry serial do nauki? Akcja nie odbywa się w osiemnastym wieku, gdy język był inny niż teraz. W serialu jest kilkoro dzieci, a jak wiemy, one będą mówić raczej prostym językiem i fabuła jest ogólna, skupiona wokół normalnego życia rodziny. Sprawdźmy, czy rozumiesz. Który film będzie lepszy dla osób na przykład średnio zaawansowanych? Designated Survivor czy Friends? Pierwszy to akcja w Białym Domu, tematyka to polityka, gospodarka. Drugi codzienne sytuacje i perypetie znajomych. No właśnie, tak też dobieraj filmy. Inny test, który możesz przeprowadzić, to zobacz kilka minut filmu i sprawdź, ile z tego rozumiesz. Jeśli niewiele, nie oglądaj. Jeśli zdecydowaną większość, oglądaj ten film bądź serial. Pamiętaj, by nie podejmować decyzji tylko na podstawie zwiastuna, ponieważ tam dobór scen polega na tym, by kogoś zainteresować filmem. W zwiastunie język może być bardzo trudny, a w samym filmie i serialu już nie. Na koniec kilka bzdur w kontekście wskazówek, które słyszałem bądź czytałem od nauczycieli języka angielskiego. Unikaj oglądania z polskimi napisami. Czytanie polskich napisów sprawia, że ćwiczysz czytanie, a nie słuchanie. Twój mózg naturalnie będzie szukał łatwiejszego rozwiązania i skupi się na napisach w języku polskim, nawet jeśli rozumiesz po angielsku. Super! Tylko co jeśli oglądam film z kimś, kto nie rozumie większości, kto nie zna dobrze języka angielskiego? A co jeśli jestem średnio zaawansowany i rozumiem połowę z tego, co mówią? Jaki jest z tego fun? Żaden.
To droga do frustracji. Można się zasmucić albo mieć po prostu, mówiąc bardzo potocznie, doła, że angielskiego się nie rozumie, że filmu ktoś nie rozumie. Tak słyszałem wiele razy od swoich kursantów, którzy próbowali oglądać zbyt skomplikowane filmy. Jeśli Twoim celem jest poprawa rozumienia ze słuchu, oglądaj bez żadnych napisów. To przygotuje Cię do realnych rozmów, w których nie ma napisów. Na początku możesz niewiele rozumieć, ale z czasem Twój słuch się wyczuli. Hmm. Jeśli nie rozumiesz osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent tego, co mówią w filmie, to nauka będzie bardzo żmudna i długa i o ile w ogóle wytrzymasz. Na sto wypowiedzianych słów czy zdań będziesz musiał sprawdzić na przykład osiemdziesiąt. Przecież to jest bardzo dużo. Zamiast oglądać, będziesz musiał sprawdzać niemal każde słowo w słowniku. W jaki sposób magicznie się to zadzieje, że, cytuję, twój słuch się wyczuli. Wyczuli się na słowa, których nie rozumiesz, a jest ich bardzo dużo? Przyznasz, że jest to bez sensu? Na tym kanale poszukaj wideo, w którym polecam również filmy i seriale dla osób średnio zaawansowanych.